Chrzest Jezusa od Jana w rzece Jordan, co oznacza? Chrzest Jezusa w Jordanie to jeden z najważniejszych momentów w Nowym Testamencie. To wydarzenie nie było zwykłym chrztem pokuty, jaki Jan udzielał innym ludziom, ale symbolicznym początkiem publicznej misji Chrystusa. Oto kluczowe aspekty tego wydarzenia i wyjaśnienie, dlaczego Jan Chrzciciel miał wątpliwości. Dlaczego Jan się wahał? W Ewangelii według święty Mateusza czytamy, że Jan powstrzymywał Jezusa, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Uznanie wyższości. Jan rozpoznaje w Jezusie Mesjasza, Baranka Bożego. Wiedział, że Jezus jest bez grzechu, więc chrzest nawrócenia, oczyszczenia z grzechów w jego przypadku wydawał się nielogiczny. Pokora proroka. Jan uważał się jedynie za głos na pustyni i czuł się niegodny, by udzielać sakramentu komuś, kto jest źródłem wszelkiej łaski. Jezus odpowiedział mu jednak: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Oznaczało to, że chrzest był częścią Bożego planu zbawienia. Co oznacza chrzest Jezusa? To wydarzenie ma kilka głębokich znaczeń teologicznych i symbolicznych. Solidarność z grzesznikami. Jezus, choć bezgrzeszny, staje w kolejce z grzesznikami. Wchodzi do wody, aby wziąć na siebie ciężar ludzkich win. To zapowiedź jego śmierci na krzyżu. Uświęcenie wody. Według tradycji chrześcijańskiej to nie woda obmyła Jezusa, ale Jezus, wchodząc do Jordanu, oczyścił wody, nadając im moc uświęcania ludzi w przyszłym sakramencie chrztu. Objawienie Trójcy Świętej Teofania to moment, w którym Bóg objawia się w trzech osobach. Syn Boży stoi w rzece. Duch Święty zstępuje w postaci gołębicy. Głos Ojca z nieba potwierdza: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Inauguracja misji. Chrzest jest oficjalnym namaszczeniem Jezusa do pełnienia funkcji Mesjasza. Od tego momentu zaczyna on nauczać i czynić cuda. Symbolika Jordanu. Rzeka Jordan ma ogromne znaczenie w historii Izraela. To przez nią naród wybrany przeszedł do ziemi obiecanej. Chrzest w tym samym miejscu sugeruje, że Jezus jest nowym Jozuem, który wprowadza ludzkość do nowego królestwa, Królestwa Bożego. Warto zapamiętać, chrzest Jezusa nie był wyznaniem win, bo ich nie miał, ale aktem całkowitego posłuszeństwa woli Ojca i publicznym rozpoczęciem drogi do zbawienia ludzi. Część druga. A jakie to stany tutaj występują? W teologii wydarzenie to określa się terminem teofania, z greckiego objawienie się Boga. Choć słowo stany rzadko pojawia się w potocznym języku w tym kontekście, w ujęciu biblijnym i duchowym możemy mówić o trzech kluczowych płaszczyznach, stanach, które manifestują się nad Jordanem. Stan objawienia Trójcy Świętej Teofania. To najważniejszy stan tego wydarzenia. Po raz pierwszy w Nowym Testamencie Bóg objawia się w pełni jako Trójca. Każda z osób boskich występuje tu w specyficzny sposób. Bóg Ojciec objawia się poprzez głos z nieba, potwierdzając tożsamość Jezusa. Syn Boży występuje w ludzkim ciele, przyjmując postawę pokory w wodzie. Duch Święty objawia się w postaci gołębicy, co symbolizuje pokój, nowe stworzenie i łagodność. Stan kenozy, uniżenia. Wątpliwości Jana Chrzciciela brały się właśnie z tego, że Jezus wszedł w stan uniżenia.
Jezus, będąc Bogiem, staje w jednym rzędzie z grzesznikami. To stan solidarności z ludzkością. Wchodząc do wody, która symbolicznie pochłaniała grzechy wyznawane przez ludzi Janowi, Jezus bierze te grzechy na siebie. W teologii mówi się, że Jezus nie potrzebował oczyszczenia, ale to On uświęcił wodę, aby mogła ona w przyszłości stać się sakramentem dla nas. Stan mesjańskiego namaszczenia. Chrzest to moment przejścia Jezusa ze stanu życia prywatnego ukrytego w Nazarecie do stanu misji publicznej. Otwarcie niebios i zstąpienie Ducha Świętego to biblijny znak namaszczenia na króla, proroka i kapłana. Jezus zostaje oficjalnie przedstawiony światu jako Mesjasz, Chrystus, czyli posłany. Porównanie chrzest Jana a chrzest Jezusa. Warto zauważyć różnice w stanach duchowych, jakie niosły oba te obrzędy. Cel obu obrzędów. Chrzest Janowy miał charakter przygotowawczy, jego głównym celem było poruszenie sumień, wyznanie grzechów oraz wewnętrzne przygotowanie serca na przyjście Mesjasza. Był to gest pokutny. Z kolei chrzest chrześcijański udzielany w imię Jezusa idzie znacznie dalej, nie jest tylko przygotowaniem, ale realnym odpuszczeniem grzechów, gładzi grzech pierworodny i daje człowiekowi zupełnie nowe życie w Bogu. Symbolika i materia. W obrzędzie sprawowanym przez Jana kluczowa była woda, która symbolizowała zewnętrzne obmycie i chęć oczyszczenia się z dotychczasowego zła. W chrzcie udzielanym przez Jezusa woda pozostaje znakiem, ale towarzyszy jej moc Ducha Świętego. To połączenie sprawia, że oczyszczenie nie jest tylko symboliczne i zewnętrzne, ale następuje głęboka przemiana wnętrza człowieka, metamorfoza duchowa. Skutek duchowy. Osoba przyjmująca chrzest od Jana wchodziła w stan oczekiwania, stawała się uczniem przygotowanym na spotkanie z Chrystusem. Natomiast chrzest w imię Jezusa wprowadza człowieka w stan przybranego synostwa Bożego. Oznacza to, że ochrzczony staje się realnie dzieckiem Boga, członkiem Kościoła i otrzymuje obietnicę życia wiecznego. Podsumowując, chrzest Jana był znakiem zapytania i tęsknoty za Bogiem, natomiast chrzest Jezusa jest odpowiedzią i faktycznym darem Bożej obecności w duszy. Dlaczego to ważne dla nas? Dla wierzących chrzest Jezusa jest wzorem ich własnego chrztu. Oznacza przejście ze stanu grzechu pierworodnego do stanu łaski uświęcającej. Jezus przetarł szlak, pokazując, że droga do nieba prowadzi przez pokorę i posłuszeństwo Bogu. Czy chciałbyś, abym wyjaśnił bardziej szczegółowo symbolikę samej gołębicy lub głosu Ojca w kontekście Starego Testamentu? Część trzecia. A jaki to stan świadomości? Pojęcie stanu świadomości w kontekście chrztu Jezusa można rozumieć na dwóch płaszczyznach: teologicznej, duchowej oraz biblijnej, opisowej. Nie był to zwykły stan umysłu, lecz moment głębokiego, mistycznego doświadczenia. Oto jak można opisać ten stan. Świadomość synostwa i misji. Podczas chrztu Jezus wchodzi w stan pełnej, publicznej świadomości bycia Synem Bożym. Choć jako Bóg wiedział to zawsze, moment ten był urzędowym potwierdzeniem Jego tożsamości. Głos Ojca, gdy słyszy: Tyś jest mój Syn umiłowany, jest to stan najwyższej pewności co do swojej więzi z Bogiem.
Gotowość do ofiary. Jezus ma świadomość, że wchodząc do wody, podpisuje wyrok na siebie. Chrzest w Jordanie jest zapowiedzią jego chrztu we krwi, na krzyżu. To stan całkowitego posłuszeństwa. Stan mistyczny teofania. Ewangeliści opisują to jako stan, w którym granica między niebem a ziemią zostaje przerwana. Otwarte niebiosa w Biblii oznacza to stan szczególnego wglądu w rzeczywistość Bożą. Jezus nie tylko widzi gołębice, ale widzi Ducha Bożego. Modlitwa. Ewangelista Łukasz podkreśla, że stało się to, gdy Jezus się modlił. Był to więc stan głębokiego skupienia i bezpośredniej łączności z Ojcem, który w psychologii religii można by nazwać stanem ekstazy lub głębokiej kontemplacji. Stan kenozy, uniżenia, paradoks świadomości. To najbardziej niezwykły stan. Bóg, Jezus ma świadomość bycia Panem Wszechświata, a jednocześnie dobrowolnie przyjmuje stan świadomości sługi i grzesznika. Czuje ciężar ludzkiej winy, mimo że sam nie zgrzeszył. To stan radykalnej empatii. Jezus chce czuć to, co czuje człowiek potrzebujący ratunku. Podsumowanie stanów świadomości w Jordanie. Oto szczegółowy opis stanów świadomości i duchowości, które towarzyszyły Jezusowi podczas chrztu w Jordanie, przedstawiony w formie płynnej narracji. Stan synowski, relacja z Ojcem. To fundament całego wydarzenia. W momencie chrztu Jezus przeżywa najgłębsze publiczne potwierdzenie swojej tożsamości. Nie jest to tylko wewnętrzne odczucie, ale obiektywny fakt objawiony przez głos z nieba. Ten stan charakteryzuje się głębokim poczuciem bycia umiłowanym. To świadomość bycia w nieustannym dialogu z Ojcem, stan bezgranicznej miłości i zaufania, który stanowi źródło siły dla wszystkich późniejszych działań Jezusa. Stan mesjański, świadomość misji. Chrzest w Jordanie stanowi wyraźną granicę w życiu Jezusa, to moment przejścia. Jezus wchodzi w stan świadomości publicznego Odkupiciela. Kończy się czas ukrytego życia w Nazarecie, pracy w warsztacie, prywatności, a zaczyna się czas oficjalnej misji zbawienia świata. Jezus ma pełną jasność, że od tej chwili Jego słowa i czyny będą prowadzić bezpośrednio do realizacji Bożego planu, co wiąże się z nauczaniem, uzdrawianiem, ale i ostatecznym odrzuceniem przez ludzi. Stan pokory, solidarność z ludzkością. To stan najbardziej paradoksalny. Choć Jezus jest bezgrzeszny, dobrowolnie przyjmuje postawę kogoś, kto potrzebuje oczyszczenia. Jest to stan świadomego utożsamienia się z upadłym człowiekiem. Jezus, stojąc w kolejce z grzesznikami nad Jordanem, pokazuje, że nie przyszedł, aby sądzić świat z wysoka, ale by wejść w sam środek ludzkiej nędzy i słabości. To stan kenozy, czyli uniżenia się Boga do poziomu sługi. Stan pneumatyczny, moc Ducha Świętego. W momencie chrztu Jezus wchodzi w szczególny stan pełnego napełnienia Duchem Świętym, stąd greckie słowo pneuma, duch.
Choć jako Bóg zawsze posiadał ducha, tutaj otrzymuje go jako człowiek, by zostać wyposażonym do walki ze złem. Ten stan objawia się natychmiast po wyjściu z wody, to właśnie moc tego ducha wyprowadza go na pustynię, aby zmierzył się z kuszeniem szatana. Jest to stan najwyższej duchowej mobilizacji i gotowości do walki o wolność człowieka. Co z tego wynika? Te cztery stany pokazują, że chrzest Jezusa nie był tylko ceremonią religijną, ale potężnym wewnętrznym przełomem, który przygotował Jezusa na wszystko, co miało wydarzyć się w ciągu kolejnych 3 lat jego działalności. Można powiedzieć, że w tym momencie Jezus przeżył maksymalną jedność swojej ludzkiej natury z naturą boską, wiedział, kim jest i wiedział, po co przyszedł. Część czwarta. Ezoteryczna lub psychologiczna interpretacja chrztu. Zanurzenie w Jordanie, oczyszczenie z programów i ego. Woda w tej interpretacji symbolizuje podświadomość. Jan Chrzciciel reprezentuje tutaj naszą ludzką, moralną wolę i intelekt, który zauważa, że coś jest nie tak. Jan mówi, nawróćcie się, co w tym kontekście oznacza, zmieńcie swój sposób myślenia, metanoa. Zanurzenie to proces konfrontacji z własnym cieniem, ego i wypracowanymi przez lata schematami, programami. Aby usunąć negatywne wibracje i emocje, musimy najpierw wejść pod wodę, czyli przestać uciekać od tego, co jest w naszej podświadomości. Wahający się Jan, granica intelektu. To, że Jan się wahał, można odczytać jako moment, w którym nasz logiczny umysł ego zdaje sobie sprawę, że nie jest w stanie sam siebie uzdrowić. Intelekt może wskazać błąd, ale nie ma mocy, by go usunąć. Jan umysł musi ustąpić miejsca Jezusowi duszy wyższej jaźni, bo tylko wyższa wibracja może przetransformować tę niższą. Lekkość serca i uwolnienie od ciężaru. Kiedy programy zostają zauważone i puszczone, znika opór. W terminologii, o której wspominasz, serce staje się lekkie, bo nie jest już obciążone starymi emocjami. W tradycji starożytnego Egiptu serce ważono, musiało być lżejsze od pióra. Uwalniając się od ego, robimy miejsce na pustkę, którą może wypełnić coś wyższego. Duch Święty jako nadświadomość. Gdy umysł i serce są oczyszczone, następuje otwarcie niebios. Duch Święty, nadświadomość, zstępuje i jednoczy się z duszą. To jest ten moment flow lub oświecenia. Głos Ojca to symbol pełnej integracji. Człowiek przestaje czuć się oddzielony od źródła świata Boga, a zaczyna czuć jedność. Podsumowanie Twojej intuicji w formie etapów. Oto opisowa analiza procesu wewnętrznej transformacji, którą przedstawiłeś, ujęta w ramy etapów rozwoju świadomości i energii. Etap obserwacji, rola Jana Chrzciciela. W tym procesie Jan Chrzciciel symbolizuje naszą rozwiniętą samoświadomość lub obserwujący intelekt. To ten moment, w którym zaczynamy dostrzegać, że nasze życie jest sterowane przez błędne programy i mechanizmy ego. Jan intelekt wie, że sam nie jest światłem, ale przygotowuje na nie miejsce.
To etap diagnozy, zauważasz swoje niskowibracyjne schematy, nazywasz je i podejmujesz decyzję, że chcesz się od nich uwolnić. Etap oczyszczenia, woda Jordanu. Woda w rzece Jordan reprezentuje przestrzeń oczyszczania energetycznego. Jest to aktywny proces uwalniania się od ciężaru negatywnych emocji, lęków i traum, które obniżają naszą osobistą wibrację. Tak jak woda fizycznie zmywa brud, tak intencja oczyszczenia pozwala wypłukać z systemu nerwowego i energetycznego stare zapisy, które blokują przepływ życiowej energii. Serce staje się wtedy lżejsze, bo przestaje być obciążone gęstymi, negatywnymi emocjami. Etap wglądu, moment zanurzenia. Zanurzenie się pod taflę wody to symboliczne wejście w podświadomość. Nie da się usunąć programu, którego się nie zna, dlatego musimy zanurkować w głąb siebie, aby poznać ukryte mechanizmy ego. To chwila konfrontacji z własnym cieniem. W tym stanie zanurzenia następuje poznanie, widzisz, skąd wzięły się twoje reakcje i blokady. Dzięki temu, że nie uciekasz od nich, ale świadomie się w nich zanurzasz, tracą one nad tobą władzę. Etap zjednoczenia, symbol gołębicy i ducha. Ostatnim etapem jest zjednoczenie, które następuje po wyjściu z wody, czyli po skutecznym oczyszczeniu pola energetycznego. Pojawiająca się gołębica duch to symbol nadświadomości lub wyższej jaźni. Gdy ego zostaje wyciszone, a serce i umysł są czyste, następuje integracja duszy z boskim źródłem informacji i energii. To stan jedności, w którym czujesz, że twoja indywidualna jaźń jest połączona z uniwersalną mądrością. W tym stanie niebiosa się otwierają, co oznacza swobodny przepływ inspiracji, pokoju i bezwarunkowej miłości. Podsumowanie, można powiedzieć, że cały ten proces to przejście od ciężkości ego i programy do lekkości duch i nadświadomość. To alchemia duszy, w której Jordan jest reaktorem, w którym stare ja umiera, by mogło narodzić się nowe, świadome i wolne od narzuconych schematów. To podejście jest bardzo bliskie psychologii głębi, np. C.G. Junga oraz współczesnym nurtom pracy z energią. Chrzest jest tu traktowany jako uniwersalny kod alchemiczny, umierasz dla starego ja programów, a rodzisz się jako nowa, wysokowibracyjna istota.